Okej. Dzień dobry. Dziękuję, że zdecydowałaś, zdecydowałeś się ten moment przeznaczyć dla siebie, bo to często właśnie wtedy zapadają decyzje, które później naprawdę wpływają na codzienność. Zanim przejdziemy do konkretów, krótko się przedstawię. Nazywam się Michał Niezdropa. Pod koniec kowida jednocześnie dostałem wypowiedzenie z mieszkania, moja praca stała się niepewna, a samochód, kluczowy na co dzień, przestał działać. Wtedy zrozumiałem, że jedno źródło dochodu często jest złudnym złudzeniem bezpieczeństwa. Zamiast szukać szybkich rozwiązań, postawiłem na coś, co ma sens długofalowo. Dziś po prostu pokażę Wam to podejście i każdy sam zdecyduje, czy to jest coś dla niego. Bo prawda jest taka, że żyjemy w czasach, w których zmiana stała się normą. Zmienia się rynek pracy, koszty życia, zdrowie i sposób funkcjonowania. I niezależnie od tego, czy jesteśmy pracownikami, przedsiębiorcami, czy osobami skupionymi na rozwoju. Pytanie, które dziś łącz-, łączy nas wszystkich, to jak zachować spokój i stabilność w świecie bez prostych gwarancji. Ta prezentacja jest zaproszeniem do bardziej świadomego, długofalowego podejścia do zdrowia, dochodu i rozwoju. I właśnie o tym dziś porozmawiamy. Skoro już wiemy, dlaczego dziś tu jesteśmy, chciałem zaprosić Was do spojrzenia na temat szerzej. Niezależnie od tego, kim jesteśmy i na jakim etapie życia się znajdujemy, wszyscy funkcjonujemy w podobnych realiach. Dlatego porozmawiamy o podejściu, w którym w centrum nie stoi człowiek, w centrum nie stoi produkt, tylko człowiek i jego realne potrzeby. Na początku warto wyjaśnić, czym jest soft marketing. To podejście, w którym punktem wyjścia nie jest produkt, lecz człowiek i jego realne potrzeby. Zamiast presji, relacja. Zamiast jednorazowej sprzedaży, długofalowa wartość. Skoro mówimy o potrzebach człowieka, zobaczmy, jakich obszarów one dziś dotyczą. Dzisiejsze spotkanie koncentruje się na trzech filarach codziennego życia: zdrowiu, stabilności finansowej oraz rozwoju. To obszary, to obszary, które wzajemnie się uzupełniają i bezpośrednio wpływają na jakość życia. Podstawą każdego z nich jest zdrowie. Zdrowie jest fundamentem, bez niego trudno w pełni korzystać z pozostałych obszarów, dlatego właśnie od niego zaczniemy. Współczesny styl życia to coraz częściej brak ruchu, chroniczny stres, niedobór snu i chaos informacji dotyczących zdrowia. Naturalnie rodzi się pytanie, po co właściwie dbamy o to zdrowie? Dbamy o zdrowie, aby zachować energię, sprawność i zdolność do codziennego funkcjonowania, ależ też po to, by możliwie długo cieszyć się życiem w dobrej formie. Kluczowe jest jednak to, od czego to zdrowie faktycznie zależy.
Organizm człowieka potrzebuje szerokiego spektrum składników odżywczych, znacznie więcej niż często jesteśmy w stanie dostarczyć z codziennej diety. Na przestrzeni lat zmieniła się jakość żywności. Intensywna produkcja, chemikalia i degradacja gleby wpływają na jej wartości odżywcze. To prowadzi do bardzo konkretnych konsekwencji. Badania pokazują wyraźny spadek zawartości składników odżywczych w warzywach i owocach. To jest zjawisko powszechne i udokumentowane. Podobne wyzwania dotyczą także innych grup żywności. W produkcji zwierzęcej pojawiają się dodatkowe czynniki, antybiotyki, konserwanty, zanieczyszczenia środowiska. To wszystko ma wpływ na jakość tego, co trafia na nasze talerze. Zdrowe odżywianie pozostaje podstawą. Jednak w realiach współczesnego świata często okazuje się niewystarczające. Dlatego coraz częściej mówi się o suplementacji. Już wiele lat temu zwrócono uwagę, że suplementacja może być narzędziem uzupełnienia niedoborów, których organizm nie jest w stanie samodzielnie pokryć. Kluczowe pozostaje jednak jedno pytanie. Jak wybierać suplementy? Liczy się jakość, naturalne źródła, czysty skład, biodostępność, badania i certyfikaty. To elementy, które powinny stanowić standard, a nie dodatek. Rozwiązania, o których tutaj mówimy, są wybierane przez setki tysięcy osób, w tym specjalistów z różnych dziedzin. Za tym stoi zaplecze merytoryczne. Nad jakością i bezpieczeństwem produktów czuwa Rada Naukowa złożona z ekspertów. To pozwala na realny rozwój. To pozwala na realny rozwój. Współpraca z uczelniami i własne centra badawcze, innowacje technologiczne tworzą solidne fundamenty wiarygodności. Standard, certyfikaty. Firma angażuje się w inicjatywy społeczne i pomoce, traktując odpowiedzialność jako element strategii. Całość uzupełnia szerokie portfolio rozwiązań. Różne formy suplementacji i pielęgnacji pozwalają dopasować rozwiązania do stylu życia. Kompleksowe podejście uwzględnia naturalny rytm, produkt dzień i noc. Na tych obrazach widzicie coś, co dla każdego z nas jest fundamentem zdrowia, energia i codzienne funkcjonowanie. Produkty, które wspierają organizm od środka, krew, moja krew, kolagen, chlorofil.
Żeby po prostu ciało miało siłę żyć na wysokim poziomie. Tutaj wchodzimy poziom wyżej. Gotowe zestawy, schematy stosowania, prostota i oszczędność czasu. Zdrowie przestaje być skomplikowane, staje się po prostu łatwe do wdrożenia, w którym, no, to moment, w którym ludzie mówią, w końcu ktoś pomyślał za mnie. Ten slajd pokazuje coś więcej niż produkt, pokazuje system, pokazuje system, społeczność i powtarzalność. Bonusy, program lojalnościowy, jasne zasady, tu zdrowe, tu zdrowie przestaje być jednorazowym zakupem, a zaczyna być procesem, który, który daje realne korzyści miesiąc po miesiącu. Okej. Tak. Tutaj każdego miesiąca po prostu warto być lojalnym klientem, korzystać z tych wszystkich możliwych bonusów. No bo zobacz, jakie to proste. W zasadzie sześć kroków. Zakładasz konto, kupujesz, dostarcza ci kurier, korzystasz z tych produktów, odbierasz kolejne bonusy przy kolejnym zamówieniu, możesz polecać produkty i odbierać dodatkowe rabaty i polecać i w kółko, i w kółko. Zaufało nam już wiele tysięcy zadowolonych, szczęśliwych klubowiczów. Także przejdźmy teraz właśnie do drugiego filaru szczęśliwego życia, pieniędzy. Nie jako celu samego w sobie, ale jako narzędzia do budowania wolności, bezpieczeństwa i wyboru. Każdy z nas chce tego samego. Zdrowia, pieniędzy i rozwoju. Problem zaczyna się wtedy, gdy jeden z filarów kuleje. Wtedy cała konstrukcja życia się chwieje. I zdrowie bez pieniędzy, no jest trudne. Zdrowie bez pieniędzy jest trudne do utrzymania. Rozwój bez pieniędzy często się zatrzymuje. Dlatego dziś skupimy się na filarze, na którym, który daje bezpieczeństwo i wybór. Pieniądzach. I teraz uczciwie, uczciwe pytanie. Czy sposób, w jaki zarabiasz, daje ci styl życia, którego naprawdę chcesz? Dla wielu osób pieniądze to dziś gaszenie pożarów, rachunki, kredyty, brak czasu, ale pieniądze w swojej najlepszej odsłonie dają coś więcej. Spokój, bezpieczeństwo i stabilność dla bliskich.
I w końcu wolność. Podróże, decyzje, życie na własnych zasadach. Robert Kiyosaki od lat powtarza jedno. Nie chodzi o to, ile zarabiasz, tylko jak działa twój system pieniędzy. Są różne sposoby zarabiania, ale każdy daje, ale nie każdy daje wolność. Bogaci myślą, bogaci budują systemy, reszta ludzi w tych systemach pracuje. No i tutaj pierwszy w kwadrancie przepływu pieniądza etat, no daje pozorne bezpieczeństwo, pensję, ale mało kontroli nad czasem i dochodem. Własna działalność daje niezależność, ale czasem zmienia się w jeszcze więcej pracy i stresu. W obu przypadkach zamieniasz czas na pieniądze. Biznes daje dźwignię czasu. Inni pracują razem z tobą. Inwestycje dają dźwignię finansową. Pieniądze pracują na ciebie. Celem nie jest cięższa praca, celem jest przejście na prawą stronę mocy. Soft marketing łączy biznes i system. Nie zaczynasz od zera, dostajesz gotowy model. Czas, wolność, podróże, bezpieczeństwo rodziny. Nie sprzedajesz marzeń, polecasz coś, z czego sam korzystasz. Po prostu zaczynasz od siebie, widząc efekty. Zostajesz naturalnym ambasadorem, polecasz ludziom, których już znasz i na tym zarabiasz. Trzy osoby w trzydzieści dni, prosty start. Siedem osób, budujesz małą strukturę, zarabiasz dwa i pół tysiąca złotych. Dziesięć osób, system zaczyna pracować dla ciebie. To nie jest jednorazowy zarobek, to plan. Samochody, wyjazdy, wydarzenia. Nie jesteś sam. Jest system i ludzie. Setki, ty- setki tysięcy klubowiczów, miliony wypłaconych prowizji. Czy to działa? Działa, jeśli ty działasz. Okej. Teraz wiesz, jak zadbać o każde z, z tych rzeczy, zdrowia i pieniędzy. To, co było do tej pory, doskonale znasz. Wiesz, jak wygląda twoja codzienność, wiesz, z czym się wiąże obecny sposób życia i pracy i teraz stoisz przed wyborem. Możesz nic z tym nie zrobić i wtedy wszystko zostanie dokładnie takie samo, bo to, czego nie zmieniasz, to tak naprawdę wybierasz. Jest też druga możliwość. Możesz zrobić krok w nową stronę i pójść tą drogą razem z nami. Z systemem, wsparciem i ludźmi, którzy już nią idą.
Decyzja należy wyłącznie do Ciebie. Ja dziękuję Ci za Twój czas i do zobaczenia być może na kolejnych wydarzeniach.